No, witam, z Tiger 2016. Mam taką informację, propozycję inaczej. Bardziej. Jak macie ochotę ogólnie, żebyśmy my zrobili zapowiedź, nie wiem, imprezy, czy nie wiem, towaru, czy coś, to możecie się odzywać do nas spokojnie. To tak my zrobiliśmy zapowiedź w sprawie imprezy w Ozorkowie. Co będziemy tam występować też. Tak jak mówię. Macie ochotę na to, żebyśmy my was wypromowali, nie wiem, zapowiedzią płyty na przykład, imprezy, czy jakieś inne rzeczy. Możecie do nas pisać ogólnie. Tylko to nie jest tak, że o, w tym samym dniu będzie, bo my też nie mamy tyle czasu, żeby non stop robić filmiki. Mamy czas do momentu, a później jest inne sprawy, czyli dom, rodzina i inne rzeczy, obowiązki. A nie, że non stop siedzę przy YouTube i wrzucam. Nie, nie, nie. Możecie na fejsie napisać ogólnie, co mamy powiedzieć, na przykład czego zapowiedzieć, czy wypromować, nie wiem, buty, nie buty i inne rzeczy. To wszystko od was zależy, ale nie jakieś głupoty, bo to wy zaraz będziecie pisać, żebyśmy was wypromowali, nie wiem, gadżety, nie gadżety, które do życia nie są to w ogóle potrzebne, o kant dupy można wytrzeć. Tylko takie, tak, imprezy, nie wiem, na jakieś tam wypowiedzi, zapowiedzi na przykład wywiadu jakiegoś, czy coś takiego. Takiego coś poważnego, a nie, że głupie jakieś rzeczy piszecie, żeby zapowiedzieć. Nie, tego nie będziemy brali, tylko będziemy brali te rzeczy, które faktycznie opłaca się, czyli jakieś wywiady, zapowiedź wywiadów, imprez, inne rzeczy. To wszystko będzie od was zależności, a to, że głupie jakieś tego typu, a zrobić zapowiedź czegoś tam, nie wiem, głupie koszulki, bo wam się słabo sprzedaje. Nie, nie, nie. Coś takiego nie bierzemy w ogóle do zapowiedzi, bo po co? Krótko na temat, pozdrawiam, elo.